<laughs> Aha.
Siemanko, z tej strony Pafek, a ze mną jest
Kubix.pl. I jesteśmy na mapce Floating Survival Island, czy tam Ice Island, nie wiem.
Iceland.
No, dostaliśmy się na drzewo.
Cudem.
Dobra.
To może teraz zaczniemy od skoszenia drzewna.
No.
Dobra. To ty bierz jedno drzewo.
Dobrze mnie słychać?
No.
No.
A ściszysz sobie te dźwięki z gry?
Czekaj. Ja mam 29, ciszę sobie na 20.
Bo ja mam na 100.
Jaki ten?
<laughs> Ale mnie dobrze słychać.
No, ciebie zawsze dobrze słychać. Mam nasionka, to możemy farmę zrobić.
Ojej, wyszłem z serwa. Przypadkowo.
Ciota.
Czekajcie, zrobię na dźwięk na 50 koła. Dobra.
Ej, przydałby się tu Timber mod.
Ta.
No.
Ścinaj wszystkie drzewa.
Jezus! Opętało mnie!
Czemu?
Nie wiem, bo tak wcisnąłem raz w nie?
No.
I wcisnąłem, puściłem i tak zaczął mi sama i zaczęła mi postać sama zaczęła mi iść.
Wiem, też tak miałem.
Ja tak mam za często.
Zbieraj sadzonki.
Ile masz drewna?
8.
11.
A zaraz trzeba będzie tego giganta ściąć.
Ile masz sadzonek?
3. 4.
Wiesz co, najpierw zrobię to skopię tą górkę na domek, ok?
Okej. A z innej strony zacznę kopać.
Zrobić ci coś? Kilofa, patyki.
Nie, na razie kopię łapą.
To ryj łapą.
O, skrzynkę odkryłem. Co w niej będzie?
Co?
Mamy po mieczu i trochę jedzonka. Tutaj chodź.
Daj mi miecza.
To weź.
Ja wezmę dwa.
Weź jedno.
I to z tego środkowego rzędu na pół, ej.
To wszystko weźmiemy do skrzynki jednej.
Dobra.
Czekaj, a masz crafting?
No, tu stoi.
A masz kilof?
No, kamienny. Sorry. Nie kamienny, tylko no,
Drewniany.
no, drewniany.
To będę miał, teraz zrobię łopatę.
Skopuj tego dyrta.
A od góry może zacznę, co?
No. Dobra, ja... Zrobić ci tą kamienną?
Nie. Na razie muszę stracić tą. Bo tu jest dużo dirtu.
Dobra, spoko. Ja sobie zrobię lepszy.
Ej, to chodź tu lepiej, bo
Zrobić ci?
potem ci będzie trudno ścinać. Bo tu jest kobel na górze.
Kobel, kobel, cobblestone. Jezus! No to zawału kiedyś dostanę.
To se zostań zawału.
Ej, ty widzę diamenty.
Wiem, też tam widziałem te diamenty. <clears throat> Tam jest chyba jedna sztuka.
Dwie.
Ta?
Kurde, nie mam Optifine'a. O, skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Kolejna? Gdzie jest skrzynka?
Patrz, widzisz tam? Widzisz tego creepera? O nie, tam już nie ma. Widzisz tam ten wodospad tutaj?
No.
To tam niżej jest skrzynka.
Aha, faktycznie. Pod tym.
Ciekawe, co w niej jest.
Kop kobla, kop kobla.
Ej, jak coś liczcie nasze dedy. Fajnie by było, nie?
Czekaj, ja tu pozbieram jabłuszka. Sadzonki.
Masz jabłuszka?
No.
I o której zaczęliśmy nagrywać?
Niedługo. Jakieś 5 minut temu.
No.
Koło tylu. Kurde, on tyle sadzonek, że nie wiem, gdzie je powkładać. Creeper spadł właśnie.
Jo. Ale on powoli leci. Ej, co?
Łopata mi się skończyła. Łopata mi się skończyła.
Chodź, ja tu mam jeszcze. Masz.
Mam...
Ej, tam ci wpadła w tą dziurę. W dziurę ci wpadła.
No.
Sorry.
Widzę.
The best bitewa.
Nie jestem ślepy tak jak ty.
Dobra. Chcesz miecz?
Nie. Mam.
Ja mam dwa.
Czekaj, kopię żwir.
No nie kop pode mną, dziadu.
Dobra.
Jeszcze kurde jakaś lawa by była i co by było?
Ta żwir nad lawą, no masz rację.
Dwie sztuki. Dwie sztuki, szukaj żelaza. Niuchaj pafek, niuchaj.
Ja to sobie kopię, więc cicho. <clears throat>
Cicho siedź, tak? O Jezus! Czekaj, ja zbiorę tą skrzynkę, przyda się nam.
No i postaw ją, to położymy te jedzonko itp. Kolejna siekiera mi się skończyła. Ej, siekiera, łopata, co ja gadam.
Zrobię ci kamienną.
Nie. I tak tu zostało mało. Czekaj, to ja tu pokładam te jedzonko.
Ja sobie zostawię, tylko wezmę 6 chlebków. Albo nie, dobra, wszystko jak na razie odłożę. Jezus. Ej, widzę świnkę i owce widzę.
Ta.
No, widzę. Czekaj, popraw sobie.
Pokop tego kobla.
No, kopię, kopię.
To szybciej.
Ten kilof mi się skończy i pójdzie jeszcze szybciej.
Kto załatam? O, tam jest mnóstwo żelaza na drugiej wyspie przed nami.
Wiem. Ty masz fajniej. Wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo dyrta się szybciej niszczy.
No i...
Już.
No. Jesteś?
No jestem. Pafek.
Co?
Masz tu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3. Ile masz kobla?
5.
Łe! Oddawaj te... No. Kolejny creeper spadł. Zrób piecyk i zrób charcoal.
Dobra. Tylko cały gravel ściągnę. Dobra. Piecyk.
Szybciej, bo tam na tej jest już chyba impreza.
Jest piecyk. Dobra.
Jest piecyk, jest impreza.
Ile mam tego zrobić? Sztukę jedną, nie?
No.
Robi się.
Ej, czekajcie, ja zaraz wrócę. Krótkie cięcie. Okej, jesteśmy po krótkim cięciu.
Tutaj tylko trochę trawy pościnałem, żeby mieć trochę nasionek.
Aha, ile masz?
19.
I jeszcze w skrzynce są 3.
Po co tutaj dałeś sadzonkę? Skoro tylko ona tu nie wyrośnie.
Ja nie dałem.
Czekaj, dirta wezmę. I zakoszę trochę. To jest pełno dziur.
Są dwie owieczki i chyba dwie świnki na tej wyspie tam.
Wiem, widziałem.
To jest skrzynia.
Gdzie?
Mam ochotę ją zebrać.
Ja tam skoczę.
Nie wskaczkuj tam, bo HP stracisz. No, najlepiej. Od razu wskoczyć. Teraz tamtą wyłaź.
Tepnij.
Nie. Dobra. Ty masz... Ty masz kubix.pl, nie?
No. Dobra.
Co robię? Dobra, to jest pełno sadzonek, ale dobra.
20 zgniłego mięska, 2 drewniane miecze, 7 piórek, 5 kości.
Mhm. To może daj drewniany miecz na razie, co? Ja wezmę sobie drewniany, żeby... O, kurde. Żeby zużyć do jednego. Zjem jabłuszko. Dobra.
Też sobie zjem.
Robimy most na inny ten. A czemu tutaj nie dokończyłeś?
Właśnie chcę to dokończyć.
Tutaj mi kilof może, co? No i tą podstawę z dołu też zrób. Z dirta może, co? Zrobimy ją. Czy tak zostanie?
Z dirta.
Dobra. To rozkop.
Będziemy mieli wtedy więcej kobla. Co?
Nie, bo...
Tak, roboty drogowe, nie?
No co, ty kopiesz, ja stawiam.
Ło! No, są dwie sztuki.
To dobrze.
Ale bym spadł.
Jeślibyś spadł, to bym cię zabił. A co tam masz?
No, 45 kobla, no to se w dupy możesz wsadzić, nie?
Dużo kobla? No to
Jezu! Tu na shifcie będę kopał. Pieroga zjem.
szybko jedz tego pieroga.
<laughs>
Dużo dirta się straci na to.
Ale piankę to z czego zrobimy? No gdzie?
Mam jeszcze 4 dirta.
3-1 ci zostanie.
3. Koniec.
Jeszcze tak... Tu by można... Oj.
Z czego robimy most?
No ja na razie z dirtów, nie?
Ile masz dirta?
Ja mam staka.
Daj.
To chodź. Masz połowę.
Ej, na dwie kratki robimy, czy na jedną?
A na dwie na razie, ale to poczekaj, gdy chyba się zrobi dzień, bo teraz coś... Dużo mobów tam jest.
No. Ja jestem zgwałcą i zabijam.
Mhm. Piece drzewo. Ej, a u góry jest Edzio.
Popatrzcie się na niego.
Przyleci do ciebie. On się na ciebie nie patrzy.
Zbyszek nie reaguje.
On się na ciebie nie patrzy. O, chyba się pani... Ała! Dobra, mnie zobaczył.
Spadł.
Ta? Ta pedał.
Good idea.
Ła! Za mną jest! Wow.
Padłem go. Mam perłę, mam perłę.
Zostało mi... Wiem, gdzie. Zostało mi 1,5 serduszka.
Patrz.
Patrz, tralala. Dobra, już się robi dzień. Chyba to duże drewno zasetne. Tak kusi.
Zainstaluj się Timbermoda.
Nie, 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 nie. Bez żadnych haków.
Bo mnie Timbermod nie działa.
Ej, a patrzyłeś na zadania w ogóle jakie my tu mamy?
Na pewno dostać się do netheru.
No to. Zobaczymy w drugim zadaniu dokładnie jeszcze. Chyba w drugim odcinku zrobimy tablicę taką, albo na kartce sobie piszemy. Na kartce lepiej.
No. To byśmy musieli sobie szczytować drewna.
No. No.
Gdzie ty? No ty gnoju.
Czekaj, z dyrtem pójdziemy do góry. Skacz. Skacz. Skacz.
No i odpychać mnie. No. <laughs> Jezus!
<laughs> Ale go zbugowałem się. No. Czasem idę do góry, nara. No. <laughs>
<laughs> Dziadu!
No idź do góry szybko. Ścinaj to drewno. A co popatrzę w tym, co tu się... A tu ma glinę.
No i poszukaj za ten czas zadań.
Nie, nie, nie. A czekaj, bo tu mam jakieś przejście.
Gdzie?
Woda tu jest.
Wypadniesz poza mapę.
Ojej, nie, to ja tam nie chcę iść. Wracaj, wracaj, wracaj.
Wracaj, Zbyszek.
Mam 10 drewna.
Ja 7.
A ja mam kamienny miecz.
8. A ja mam kamienny miecz i drewniany... Kamienny kilof i drewniany miecz.
Mhm.
Jestem zawsze wyposażony.
Żadne drzewo jeszcze tu nie rosło, żal. Dobra. No i perłę.
Wiesz, co ja sobie tu zrobię?
Co? Wszystko... A wszystkie drewna skosiłeś?
Nie.
No to skoś. To
Zjem sobie jabłuszko.
daj mi dirta. Ej, tu masz jabłuszko kolejne, koło stawu leży.
Jabłko! Jabłuszko?
No. To nam spadały drewno. To łapie.
Sam sobie łap. Zejdź, bo ja mam siekierkę. Skacz. Dzięki.
Masz ci wszystko czyszczam. O, drewno spada.
Laptopa sobie do prądu.
Żyjesz?
No, żyję.
Sadzonki.
Laptopa sobie do prądu podłączałem. Ej, ale dzisiaj jest gorąco, nie?
No, wczoraj też tak było. Ja chodzę tylko i zbieram sadzonki. Wszystkie drzewno?
Tu jeszcze są.
Okej.
Czekaj, bo tu jeszcze jest.
Właśnie widzę.
O. A, mi swędzi.
Wszystko ściąłeś? Ej, ej, no bo tam drewno
Fuck! Dyr. Kupa.
No kupa, kupa.
Kupa kupy.
Mogę zjeść te dwa jabłuszka?
Nie, bo i tak expa nie masz, nie? No to odłóż wszystko do skrzynki i dednij.
No,
Normalnie skocz, wyskocz.
ja już zjadłem.
Masz łopatę?
Nie mam.
To czekaj, to ja sobie zrobię.
We're all the champions, my friend.
Co ci jest?
Nie wiem. Ła. Ej, dawaj, ja spróbuję zobaczyć, co jest w tej skrzyneczce.
Nie, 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 nie patrzysz, nie patrzysz. Tak tam nie doskoczysz mózgu.
Ugh. No, normalnie, minimalnie.
No minimalnie, minimalnie. Ale weź tak już nie spadaj, bo już masz dwa zgony.
Wiem.
To tą glinę się długo kopie pod wodą.
Trzeci?
Nie, chyba drugi. O, to trzeci.
Raz, dwa, trzy.
No weź tak specjalnie nie rób.
Czwarty to był.
Nie rób tak specjalnie, nie rozumiesz? Ła.
Ale ty się molestujesz. Tydziunka! Co ty robisz?
Kopię glinę.
A ja postawię sadzonkę. <gasps> Jabłuszko.
Nie ma więcej gliny? Jest jeszcze glina. Tu. Tu.
Dobra, daj mi twojego całego dirta, ja robię most.
Jest w skrzyni.
Z grżyni, tak? Ej, na dwie czy na trzy?
A, no dwie, nie? Żebyśmy nie spadli. Rób, rób. Rób, rób.
Mam cię ochotę stąd zrzucić. O, tam są kolejne diamenty. Jezus, gdzie?
Jeszcze trochę. Jeszcze jeden. No a potem jest żelazo. A czekaj. Tu są.
Świnki trzeba
Nie, zostaw.
na ruchniaka trzeba wziąć.
No albo możesz dwie musisz zostawić. Czekaj, bo muszę tak tekstur paka zmienić, bo dziwnie to wygląda. Ustawienia graficzne, chyba to jest tutaj gdzieś.
Powiem ci, gdzie się wchodzi.
Czekaj,
Opcje, wideo settings, opcje graficzne, coś takiego.
ustawienia graficzne.
No.
Gdzie to są?
Nie wiem, gdzieś tam powinny być.
To... Nie, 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 to gdzieś musi być. Język na pewno nie. A nie, bo to jest chyba na nowszej wersji zmiana tekstur pack, a czy nie?
Nie, no było.
Ustawienie graficzne nie. Jakoś grafiki wyszuk. Szybko, wyszuk. Nie wiem, gdzie to jest. Kit, zostawię sobie. Gdzie ty jesteś? A ty tam.
Pomóż mi skopać tego dyrta.
No coś tu musi być. Czekaj, to ja drzewo skopię. Pamiętaj, żeby każdy...
Ej, ile my już nagrywamy?
My? No, nie rób. Z 15 minut?
Ej, to już musimy kończyć, bo ja nie mam limitu.
Ja mam.
Ja mam limit, sorry. Ty nie masz.
Dobra.
To by było... Nie wiem. Czekaj, ja zobaczę, czy się wszystko nagrywa.